Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszkę o Type 71. Troszkę mi zajęło już ogranie tego czołgu, ponieważ chciałem to zrobić jak najbardziej tak powiedzmy profesjonalnie. <laughs> Nie wiem, czy można to tak ująć. Zagrałem nim 6 bitew, dodatkowo jeszcze chwilkę pograłem na grawitacji, tak żeby troszkę się obyć z tym czołgiem. I tak, patrząc może najpierw właśnie na statystyki. Udało mi się przez te 6 bitew zrobić 3600 średniego. Jest to no, powiedzmy ok wynik. Dodatkowo stosunek zniszczeń, stosunek uszkodzeń to są akurat niestety małe, małe wartości, ale to no nic się nie <laughs> stanie przecież. Celność na bardzo dobrym poziomie oraz no w sumie tyle. Przejdźmy do głównego opisu czołgu. Ogólnie japońskie hadeki są to czołgi, które otrzymały taką specjalną mechanikę. Jest to mechanika pozwalająca grać tym czołgiem w sumie na dwa sposoby, ponieważ jednym ze sposobów, w jakich możemy nim grać, jest to granie z ulepszonym zawieszeniem i jest to moduł wyposażenia, który daje nam, po prostu zwiększa nam, zobaczcie, obrót czołgu o prawie 17 stopni oraz kolejna nowość jest to ulepszony stabilizator pionowy, który daje 3 stopnie do podnoszenia działa oraz 3 stopnie do opuszczania. Ja bardziej preferuję grę na tym przyspieszeniu, ponieważ jest jedno w sumie bardzo proste wytłumaczenie. Czołgi japońskie ciężkie są mocne wtedy, kiedy mogą ruszać się na boki. Wtedy możemy najbardziej efektywnie wykorzystać ich pancerz i po prostu ten moduł pomaga w tym. Okej, moglibyśmy podziałać tutaj z tymi 9 stopniami opuszczenia działa, ale wydaje mi się, że bardziej optymalne dla większości graczy będzie to ten moduł akurat. Jeśli chodzi o inne moduły jakby wyposażenia, polecam to ustawić w ten sposób. To wydaje mi się takie najbardziej optymalne. Amunicja, zapasy, materiały też wedle własnego uznania. Ja polecam coś w ten deseń. Jeśli chodzi o działo i tak dalej tego czołgu, to mamy tutaj 2600 DPM-u, więc nie jest to jakaś astronomiczna ilość, nie jest to jakiś kosmiczny DPM. Celność na poziomie 0,344 nie jest źle jak na Heavika z działem 120 mm. Czas celowania 3,7 również nie ma tragedii.
Jeśli chodzi o penetrację, 255 na APK-u, 330 na goldzie i damage 400 na podstawie, 340 na goldzie. Damage, jak widzicie, 400, nie 420, także troszkę mniejszy jak na przykład w czołgach radzieckich. I tak, bez tego modułu 6 stopni opuszczania działa, więc no, nie ma tutaj <laughs> jakichś kokosów niestety, także trzeba na to uważać. Zagramy bitwę. No akurat trafiła nam się mapa, na której moglibyśmy wykorzystać opuszczenie działa, ale to nic. Spróbujemy podlecieć sobie i tak w tamto miejsce, ponieważ mamy stosunkowo mocną wieżę. Ok, mamy tutaj garnek, ale raczej nie jest prosto się wbić od przodu w tą wieżę. Głównym mankamentem tego czołgu jest to, że o ile w sumie obracamy się bardzo szybko, to jakby nasz kadłub niekoniecznie nadąża za tym, jak obraca się nasza... Przepraszam, nasza wieża niekoniecznie nadąża za tym, jak obraca się nasz kadłub. Więc no, należy o tym pamiętać. Wieża w tym czołgu... Aha, to nieźle, że akurat <laughs> we mnie ten chłop strzelił, a Fosza nie. No nic. Dobra, tutaj wykorzystamy nasz obrót. Jak najbardziej. Troszkę przysłoniliśmy Foszowi. Mam nadzieję, że od Jaćki jeszcze nie dostanę. Oby nie. Dobra, haek. Chowamy się od tej Jaćki, bo ona tutaj będzie celowała. Ten FV również tutaj pewnie celuje. Zobaczcie, jaki <laughs> wielki jest ten FV. Dobra, na razie go oleję chyba po prostu. Wiecie, może tego ISA 7 sobie postrzelam. Przydałoby się te kilka dodatkowych stopni opuszczenia działa niestety. No ale no cóż, jeśli <laughs> no nie mamy tego, no to trudno to wymagać. Mógłbym dobić tego ISA, aczkolwiek gdyby Foch mi tutaj pomógł i wyspotował <laughs> sobie tego FV-a, to naprawdę by tyle pomogło. Nie wiem do końca, gdzie on stoi, czy jeszcze tam stoi, wiecie. W tym jest problem. Nie, on cały czas strzela. Co za chłop. Dobra, wiecie co? Najlepszą rzeczą, jaką aktualnie mogę zrobić, żeby jednocześnie uchronić się od tej lodówki, będzie właśnie oddanie tutaj jakiegoś jednego strzału, dobra, i zjechanie tutaj w to miejsce. Wydaje mi się właśnie, że ta fałka szybko zajdzie i teraz będę miał szansę walić tego ISA po prostu. Na koncie jest 3400 uszkodzeń, powoli będę się zawracał w kierunku tej lodówki.
Oho. Jednak nie będzie aż tak fajnie. <laughs> Widzicie. Dobra, no przebił mnie. Myślałem, że niestety będzie jeszcze ładował. No nic. Także musimy się jednak wycofać, ponieważ teraz lodówka ma nas na strzała. Mam nadzieję, że ta jaćka jest bardziej zajęta właśnie tym foszem. Właściwie to była zajęta. Teraz raczej będzie jechała na górę, ale już tam nie jest. Tak, ona już tam wjechała, ale jedzie w dobre miejsce, czyli będziemy mogli ją ustrzelić zaraz, bo ona tam stara się upolować Kranwagna. Szybciutko tutaj podjeżdżając, powinnibyśmy... O, dobra. No, gdyby chłop w tym SCO nie próbował u nas tutaj za bardzo przepychać, byłyby większe szanse tutaj. Wjechałem troszkę przed niego, ale to nie oznacza, że <laughs> powinien mnie tutaj blokować. Stajaczka się obróciła, ona się tu obraca, ale <laughs> właśnie troszkę dziwne. Dobra, no i teraz to już tylko prosta. Raczej nie powinno być tutaj problemu z wygraniem. Ops, oj, zwaliłem. Dobra, odbił się. To było bardzo głupie z mojej strony. Dobra, gąska. Jeszcze adrenalinę sobie tutaj włączę. Postawię tą jaćkę na gąsce. Tak, żeby nie miała raczej okazji w nas strzelić. Może jeszcze jeden strzał się uda. Tym razem już bez gąski, bo S100 jedzie. Właśnie. Dobra, troszkę fartowny był ten wyjazd, że ta jaćka się odbiła. Odbiła się prawdopodobnie w ogóle od naszej podłogi, ponieważ to jak ten pancerz efektywnie zmienia się w zależności od tego, pod jakim kątem stoimy do przeciwnika, jest rzeczą kompletnie wywaloną w kosmos, naprawdę. Dosłownie ruch o no, milimetr, no może nie milimetr, ale powiedzmy kilka centymetrów ruch prawo-lewo sprawia, że pancerz staje się z takiego łatwego do przebicia cholernie trudnym do przebicia, więc bardzo dziwna sytuacja. Zagramy jeszcze jedną bitwę. Dobra, tym razem dostaliśmy mapę taką typowo heavykową właśnie, z czego w drużynie przeciwnika jest T100, IS-7, Kran oraz Emil, jak Tiger też również, więc mają dosyć mocny team, jeśli chodzi o właśnie przyjazd na tą stronę. Ja tutaj bardziej preferuję zawsze jeżdżenie tą stroną lewą, jakoś tak od zawsze i nie chce mi się za bardzo tego zmieniać. Dobra. Z hita powinniśmy ruszyć. O, jednak nie, widzicie? Może haek, niestety nie. Trzeba uważać na te policzki w wieży, które mogą nas tutaj niestety zdradzić. Nic nie podjechało tam od Strony, dobra, ale... Aj, niestety. Cofnął się tym kranem. O, aha, to niezły standard. Dobra, teraz się odbił. On nie powinien nas tutaj przebić w przednią płytę pod takim kątem. Właśnie. Dobra, uważamy jednocześnie tam. Oni tam puszują nasze heaviki, więc heaviki w sumie to Jaćka. Emil również tam przyjechał. Bardzo dobrze to jest w sumie. Dobra. O, jeszcze <clears throat> ten Is jednak aż tak bardzo się tam nie przejął. Aha, dobra. Coś ciekawego. Dobra, korzystając z tego, że wjechały tam te FV i M103, no to teraz sobie po prostu podjadę na tego ISA. I git, dobra. Oni odwrócili jego uwagę, dlatego ja mogę teraz w niego strzelać, ale musimy to zrobić bardzo szybko. O, no na przykład tak szybko. <laughs> Mamy tam tego krana, który nie pojechał tutaj w to miejsce, troszkę dziwna decyzja z jego strony, ale no cóż. Tak wybrał, no i tak zrobił, co nie? Dobra. Teraz będzie troszkę taka gra pozycyjna bardziej. To nie jak Tiger raczej już stamtąd nie wyjedzie. O, dobrze, Godzilla go tam wysnajpiła. Dobra. Wiecie co, ja się wrócę tam do tego 7.5. Właśnie, bo tak czułem, że ten kran będzie go chciał tam puszować. Także nie zostawimy go tam samego. Dobra, przycelujemy. Kąska pięknie. I tam jest też Emil. Krana powinniśmy raczej porobić, nawet sami, bez konieczności nawet walki z tym Emilem. Haek. Dobra. Idealnie. I z takiej sytuacji dosyć trudnej, wcale nie zrobiło teraz się taka trudna. 523. Jeszcze jeden haek i będzie tak naprawdę po Emilu. Dobra, jednak się na nas obrócił, więc <clears throat> będzie troszkę trudniej. Znaczy, po prostu zajmie nam to troszkę <laughs> więcej czasu właśnie. Widzicie, ten pancerz, tak jak mówiłem, minimalne ruchy wystarczą czasami, żeby odbić pocisk, którego tak naprawdę nie moglibyśmy odbić innym czołgiem. I leci, <laughs> patrzcie, jak to się szybko obraca. Coś pięknego. No i przebij mnie tym hitem. Powodzenia. Powodzenia. No <laughs> widzicie, tak właśnie wygląda gra Type'em 61. No, zastanawiał się bardzo intensywnie, w które miejsce <laughs> może mnie przebić. Dlatego właśnie polecam ten moduł do obrotu jak najbardziej.
4600, dosyć dobre bitwy w sumie, ale to kwestia pewnie szczęścia, no wcześniej nie były aż tak dobre. Także no, ogólnie, słuchajcie, jest to jedna z najlepszych linii w grze i trzeba to przyznać, ten czołg jest nadal przesadzony mimo nerfów, jakie dostał. Nadal się nim gra bardzo dobrze, myślę, że to zaprezentowałem. Nadal czołg jest potężny, nadal warto go zrobić, jest to aktualnie linia must have według mnie, zaraz obok tego czołgu, który jest tutaj na pasku obok niego, czyli TVP. Według mnie są to aktualnie dwa najlepsze czołgi w grze. Czytajcie TVP, Type, później możemy jeszcze zaliczyć tutaj lodówkę i takie tam inne, no lodówka to już jest pojazd trudniejszy w grze. Także napiszcie mi proszę swoje odczucia o tym Type'ie, co o nim uważacie, <laughs> może też tak jak ja nie lubicie przeciwko niemu walczyć, no bo moja jakby chęć zrobienia tego Type'a wzięła się stąd, że grałem przeciwko tym Type'om, mówię, nie no, one są za mocne, one są za mocne. No i zrobiłem sobie tego Type'a, już teraz mogę sam tak gnębić przeciwników, <laughs> tak jak wcześniej byłem ja gnębiony. Dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji oraz udostępnieniu tego gdzieś, żeby nasza rodzinka blitzowa rosła. I tak, na razie.